Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Ta Ewangelia towarzyszy nam dzisiaj w uroczystość świętego Wojciecha, patrona Polski, świętego Wojciecha, męczennika, który oddał swoje życie. Nikt nie chce umierać. Każdy obawia się śmierci. Każdy z nas. Na pewno święty Wojciech także nie chciał tracić życia. Sam Jezus bał się śmierci. Przecież pamiętamy jego modlitwę z Ogrójca: Panie, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. Śmierć jest sprzeczna z ludzką naturą. Wobec śmierci wszystko w nas się buntuje, wszystko w nas broni się przed śmiercią. Śmierć jest bez sensu. Ale od momentu, kiedy Jezus mimo swojego lęku przed śmiercią okazał się posłuszny i przyjął śmierć, to śmierć zyskała nowe znaczenie. Dlatego, że Jezus umarł, każda ludzka śmierć, każde ludzkie umieranie, każde ludzkie cierpienie, zmaganie, każda ludzka bezradność i samotność odnajdują głęboki sens. Właśnie dlatego, że możemy to wszystko przeżyć razem z Jezusem. To On jest ziarnem pszenicznym, które zostało wrzucone w ziemię. To On obumarł i On przyniósł plon stokrotny. My wszyscy jesteśmy tym świętym plonem śmierci i zmartwychwstania Jezusa. My wszyscy możemy czerpać życie ze śmierci Jezusa. Trudne słowa, które słyszymy w dzisiejszej Ewangelii: ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Te niełatwe słowa możemy dopiero zrozumieć, kiedy usłyszymy też ważne przesłanie tej dzisiejszej Ewangelii. Dzisiaj jest mowa o służbie.
Kilka razy powraca temat służenia. Co to oznacza? Otóż jesteśmy powołani do tego, aby służyć Chrystusowi, aby iść za Nim, aby to On był pierwszy w naszym życiu, abyśmy rezygnowali z przewodzenia, ale abyśmy uznali, że On jest Panem. Dopiero wtedy, kiedy tak się stanie, kiedy Mu zaufamy, oddamy Mu dowodzenie i przewodzenie swojemu życiu, będziemy pokornymi sługami, wtedy nasze życie nabierze nowego sensu. On pierwszy, a my za Nim. On jest Panem, a my sługami, tak jak święty Wojciech, który poszedł za Jezusem. Każdy z nas każdego dnia może uznać Jezusa za tego, który jest najważniejszy. I to jest właśnie ta trudna nienawiść swego życia. Pamiętamy słowa Jezusa, który mówił: kto nie ma w nienawiści swoich bliskich, nie może być moim uczniem. Kto nienawidzi swego życia na tym świecie, nie może je zachować. Nienawidzić to nie znaczy pogardzać, odrzucać, deprecjonować, ale to znaczy zrelatywizować, uznać, że jest ktoś ważniejszy, że to moje doczesne życie nie jest wartością absolutną, że moje przekonania dotyczące mojego życia wcale nie są najważniejsze, że mogę wybrać Jezusa jako tego pierwszego, najważniejszego. Moja codzienna, moje codzienne naśladowanie Jezusa, przeżywanie śmierci razem z Nim nie oznacza koniecznie męczeństwa tego, jakie przeżył święty Wojciech. Każdy z nas jest zaproszony do tego, aby codziennie inaczej tracić swoje życie. Tracę swoje życie, kiedy przestaję być tak bardzo skoncentrowany na sobie. Tracę swoje życie, kiedy jestem gotowy, aby przebaczyć. Tracę swoje życie, kiedy się nie upieram za wszelką cenę przy moich racjach. Tracę swoje życie, kiedy rezygnuję z pierwszego miejsca, kiedy jestem pokorny, kiedy słucham, kiedy służę, kiedy daję. To jest moja codzienna śmierć. To jest moja codzienna Pascha, do której Jezus chce mnie zaprosić. Przyjmijmy te słowa, które słyszymy dzisiaj w uroczystość świętego Wojciecha, męczennika, który stracił swoje życie dla Jezusa, i próbujmy w każdym dniu okresu wielkanocnego przeżywać swoją Paschę z Jezusem.